Já si myslím, že pořádat volby není žádná hanba pro demokracii, že to je naopak její bytostná součást.
Ja uważam, że wybory, nawet przedwczesne wybory, przedterminowe wybory, to nie jest żaden wstyd dla demokracji, a wręcz przeciwnie, to jest jej ewidentny składnik, część demokracji.
My jsme měli také předčasné volby poměrně nedávno.
My też mieliśmy stosunkowo niedawno przedterminowe wybory.
A rovněž není hanba pozvat k volbám pozorovatele Evropské unie nebo OBSE nebo jiných organizací.
Również nie jest wstydem zaprosić na wybory obserwatorów z Unii Europejskiej, czy z OBWE, czy innych organizacji.
Co pak nejezdí naši odborníci a naši občané, naši politici pozorovat volby v jiných zemích?
Też nasi eksperci, nasi politycy nie jeżdżą obserwować wyborów w innych krajach?
K té druhé otázce, ano, bohužel existují na světě stále diktátorské a totalitní režimy.
To teraz co do drugiego pytania. No niestety istnieją ciągle na świecie totalitarne i dyktatorskie reżimy.
Kuba, Barma, Bělorusko, Severní Korea. Existuje i mnoho takových poloautoritativních režimů, systémů, které nejsou přímo totalitní, ale které flagrantně porušují lidská a občanská práva.
Na przykład Kuba, Birma, Białoruś, Korea Północna. Istnieje też wiele systemów, które nie są bezpośrednio totalitarne, czy aż totalitarne, niemniej w sposób ewidentny naruszają prawa człowieka.
A co powie pan w kwestii Tybetu i tego, co dzieje się w Tybecie, także w kontekście pańskich spotkań z Dalajlamą i wspólnych medytacji?
Já myslím, že ta situace v Tibetu je tragická, že Tibet by měl mít svou skutečnou, nikoli formální autonomii a že by tam neměla být uplatňována ta Pomocí velkých transferů lidí počinšťovat Tibet.
Ja myślę, że sytuacja Tybetu jest rzeczywiście tragiczna. Tybet powinien mieć swoją autonomię rzeczywistą, a nie formalną i że nie powinna być tam stosowana polityka asymilacji przez władze narzucanej.